O Heńku słyszałam naprawdę dużo. Film do kin trafi na początku czerwca, ale to właśnie tutaj, w kinie KC, będzie miał swoją przedpremierę już 29 maja. O czym jest film, dlaczego warto i czy warto go obejrzeć?
Należało się wam.
Heniek to najinteligentniejsza polska czarna komedia ostatnich lat. Film zrodzony z pasji i wolności twórczej. Obraz ten jest przykładem najwyższej klasy kina niezależnego. Jest z nami pani Karolina Bieńko, właścicielka kina KC. Pani Karolino, o czym jest Heniek?
Heniek to wbrew pozorom, mimo przewrotnego tytułu, jest to film kryminalny. To jest film kryminalny, to jest czarna komedia z udziałem młodych twórców, aktorów krakowskich, nieznanych, aczkolwiek to jest dopiero zapowiedź dobrego polskiego kina, bo to są dobrze zapowiadający się twórcy.
Uuu, paskudnie.
No.
Ile cię to będzie kosztowało?
Pójdzie z ubezpieczenia, bo stał całą noc tutaj.
Bohaterami filmu jest czwórka sprzedawców z salonu samochodowego. Codziennie zmagają się oni z trudem swojej pracy. Ich życie zdeterminowane jest przez zawód, w który wpisana jest wieczna pogoń za pieniądzem. Gdy pewnego dnia okazuje się, że jednego z nich, tytułowego Heńka, aresztowano za udział w gangu złodziei, pozostała trójka zostaje wystawiona na próbę uczciwości i moralności. Zmagając się w walce z własnymi słabościami, odkrywają tajemnicę Heńka.
Warto obejrzeć ten film, ponieważ jest to zapowiedź dobrego, nowego polskiego kina.
Maciek, to ty?
Mhm.
Poznałam cię po dzwonku.
Mhm.
Sorry. Myślałam, że nikogo nie ma. No nie słyszałam cię.
Heniek mógłby stanowić przykład dla młodych filmowców zarówno pod względem rozwiązania kwestii finansowej, jak również realizacyjnym. Profesjonalizm i kunszt twórców zauważyła nie tylko krytyka, ale również publiczność, przyznając mu m.in. Nagrodę Publiczności na Off Plus Camera Festiwalu Kina Niezależnego w Krakowie.
Film otrzymał nagrody w ubiegłym roku, został szczególnie wyróżniony na ważnym dla młodego pokolenia festiwalu Młodzi i Film w Koszalinie, dwie główne nagrody. I też ważną na pewno nagrodą była nagroda publiczności na festiwalu Off Camera w Krakowie w 2011 roku.
Nigdy nie wiadomo, co ktoś robi, jak go nikt nie widzi.
O wartości filmu najlepiej przekonać się na własne oczy. Ja serdecznie polecam i zapraszam do kina KC już 29 maja na premierę filmu Heniek.